Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Omen i witam was w długo oczekiwanym konkursie z okazji 1000, okrągłego 1000 widzów. Wybraliście opcję losowania, mogę pokazać ankietę, na aktualny moment stan ankiety wygląda w ten sposób. Dlatego też taka opcja jest tutaj zastosowana. Jak widzicie na ekranie mamy pokazane różne kwoty, które są tutaj do wygrania. Jeszcze na wstępie chciałem zdecydowanie podziękować wszystkim moim subskrybentom za tą niesamowitą liczbę, jaką jest 1000 widzów. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, że w tak krótkim czasie tak dużo osób już się zebrało wokół mojego kanału. Bardzo wam za to serdecznie dziękuję i zapraszam was do brania udziału w konkursie. Co zrobić, żeby wziąć udział? Klasycznie tutaj chyba bez żadnych zmian. Łapka w górę, komentarz biorę udział oraz musicie być też widzami, czyli też trzeba dać subskrypcję. No i to właściwie byłoby na tyle. Jeszcze chciałbym słowem takim końcowym wspomnieć, że na te wszystkie kwoty pieniężne tutaj się złożyliśmy z ekipą, czyli na te wszystkie kwoty się złożyłem ja, Odyn, Orzech i Koras, także tutaj też dla nich wielkie podziękowania za to, że się na to złożyli. Także łącznie tutaj jest, jak widzicie, 50 tysięcy euro na PyLife, także całkiem spora kwota. Także jeszcze, chyba to jest logiczne, ale mogę powiedzieć, że nagrody są 4, czyli jest też, czy będzie też 4 zwycięzców w tym konkursie. No i co? W takim razie to było na tyle, chyba wszystko powiedziałem. Tutaj też oznaczyłem takimi kolorkami, takimi trójkącikami, no a tak tylko, żeby zailustrować, jak wygląda tutaj ta właśnie kwota, która jest zdecydowanie wyróżnia się na tle na przykład tej drugiej. Oczywiście tu będzie całkowita losowość, kto wylosuje na przykład 20 tysięcy, a kto wylosuje 5. Także 4 zwycięzców. Mam nadzieję, że się będziecie tutaj zgłaszać w komentarzach. W takim razie do zobaczenia. Życzę powodzenia. Rozwiązanie konkursu będzie zapewne gdzieś po prostu za tydzień pewnie, coś takiego. Także, no chyba, że to przedłużę, jak będą się cały czas osoby zgłaszać, ale z doświadczenia wiem, że jeśli chodzi o konkursy, to zwykle po prostu tydzień na to starcza. Po tygodniu już się praktycznie nikt nie zgłasza. W takim razie to było na tyle, już was tu więcej nie trzymam, żegnam się z wami. Jeszcze raz powodzenia i do zobaczenia na odcinkach. Na razie. Hej, hej.